Dzisiaj w naszym filmie sprawdzimy trzy sprzęty.
This is a day I've been looking forward to for 2.5 years.
Pierwszy to jest bezprzewodowy odkurzacz z funkcją aktywnego mycia. Drugi to jest bezprzewodowy odkurzacz z podświetleniem LED. Z kolei trzeci to jest odkurzacz ręczny.
Are you getting it? These are not three separate devices. This is one device.
A najlepsze jest to, że te trzy sprzęty to tak naprawdę jeden sprzęt, czyli AquaTrio od Philipsa. No i oczywiście partnerem tego materiału jest marka Philips, która poprosiła nas o przedstawienie Wam tego właśnie AquaTrio. A teraz powiedzmy krótko o każdym z tych trzech głównych zastosowań AquaTrio od Philips. Pierwszy, czyli bezprzewodowy odkurzacz z funkcją aktywnego mycia, to jest odkurzacz, który pozwala na mycie twardych podłóg na mokro. I to jest bardzo wygodna funkcja, ponieważ dzięki temu możemy sprzątnąć na przykład plamy po sosach albo inne rzeczy. No każdy, kto sprzątał odkurzaczem bezprzewodowym albo nawet nie bezprzewodowym, wie, że takie sprzątanie na sucho nie zawsze jest efektywne. Zwłaszcza jeżeli coś mamy na podłodze, na przykład zaschnęło, wtedy trzeba wyciągnąć mopa. W tym przypadku nie trzeba, bo mamy właśnie bezprzewodowy odkurzacz, który myje aktywnie, czyli na mokro. Drugie zastosowanie to bezprzewodowy odkurzacz z podświetleniem LED, czyli mamy odkurzacz, który świetnie nadaje się do podłóg oraz dywanów i ma w tej końcówce oto podświetlenie LED. I ono przydaje się po to, żeby zobaczyć cały brud, jaki aktualnie mamy na podłodze. Bez tego, kiedy sprzątamy, może nam się wydawać, że jest czysto, ale tak naprawdę nie jest. Wystarczy, że odpalimy właśnie takie podświetlenie i widzimy na podłodze tak naprawdę każdy pyłek kurzu. To robi różnicę. No a poza tym mamy jeszcze odkurzacz ręczny, bo mamy tutaj wymienne końcówki, więc jeżeli chcemy sięgnąć w jakiś zakamarek, trudno dostępne miejsce albo po prostu posprzątać nasz samochód, to nie potrzebujemy do tego dodatkowego sprzętu. Nasz odkurzacz bezprzewodowy jest także odkurzaczem ręcznym. Ale moim zdaniem najciekawsze zastosowanie tego odkurzacza to jest właśnie to aktywne mycie, czyli mycie tak naprawdę jednocześnie na sucho oraz na mokro, bo ten odkurzacz naraz myje na mokro i po prostu odkurza. Zobaczcie zresztą sami. Jest to możliwe dzięki unikatowej, opatentowanej nasadce z technologią AquaSpin, która dzięki zastosowaniu dwóch szybko rotujących szczotek jednocześnie skutecznie odkurza i aktywnie myje twarde podłogi, zbierając wszystkie zanieczyszczenia przy każdym ruchu w dowolnym kierunku, zarówno do przodu, jak też do tyłu. Oznacza to, że w jednym momencie tak naprawdę i odkurzamy, i mopujemy podłogę. I jest to o tyle praktyczne rozwiązanie, że dbamy w ten sposób nie tylko o czystość, ale też o to, żeby na naszej podłodze było jak najmniej bakterii, bo producent mówi, że dzięki takiemu sprzątaniu mamy o 99,9% mniej bakterii, na przykład jeżeli na podłogę wyleje się nam sok albo coś innego. Poza tym to aktywne mycie jest możliwe dzięki znajdującym się tutaj szczotkom Power Brush, które wypniemy, żeby było nam wygodniej je pokazać.
I te szczotki są o tyle ciekawe, że one obracają się z prędkością 4500 obrotów na minutę. Są one wykonane z mikrofibry, co naprawdę czuć i co ciekawe, one w ogóle się nie brudzą. Przez to, że one obracają się tak szybko, to po prostu zasysają nieczystości i brud do środka, same się nie brudząc. No dobra, ale jak to działa? Philips mówi, że inspirował się naturą, a konkretnie tym, jak czyści się pies, kiedy jest mokry albo ubłocony. Na pewno jeżeli macie psa, to znaczy ten temat, że pies jest cały mokry, wchodzi do mieszkania, otrzepuje się, wszystko macie mokre dookoła, ale pies jest już bardziej suchy. Pies jest w stanie tak skutecznie czyścić się dzięki sile odśrodkowej i tak samo jest w tym przypadku, ponieważ te szczotki dzięki właśnie tej sile bardzo skutecznie pozbywają się zarówno brudu, jak też wilgoci. Warto pamiętać jeszcze o dwóch rzeczach. Jeżeli ktoś chce mieć 100% pewność, że na pewno te szczotki będą czyste, świeże i tak dalej, to można skorzystać z programu czyszczącego, który trwa 4 minuty i wtedy te szczotki same się oczyszczą. Dodatkowo należy pamiętać o tym, że producent zaleca, żeby te szczotki wymieniać co 6 miesięcy po to, żeby odkurzacz działał jak najlepiej. No dobra, ale jak to działa? Mamy tutaj stację dokującą, na którą możemy odstawić nasze urządzenie. Następnie uruchamiamy automatyczny cykl samoczyszczenia, który trwa 4 minuty. Ten odkurzacz po prostu sam się czyści, te szczotki same się czyszczą i możemy tutaj zostawić je następnie, żeby tak całkowicie sobie odeschły. Oczywiście jak te szczotki sobie odsychają, to nie oznacza, że nie możemy korzystać z tego urządzenia, bo możemy. Odpinamy po prostu silnik wraz z akumulatorem, przepinamy się tutaj i już możemy korzystać albo z naszego odkurzacza bezprzewodowego z podświetleniem LED, albo jeżeli wolimy, z odkurzacza ręcznego. Warto teraz opowiedzieć o zdaniem wielu najbardziej newralgicznym elemencie tego urządzenia, czyli o zbiornikach na wodę, bo mamy dwa zbiorniki. Ten 450 ml jest na wodę czystą, ten 400 ml jest na wodę brudną i możecie zapytać, no ale jak ten 400, a ten 450, jak ten jest mniejszy, a ten jest większy? No ten zbiornik nie zapełnia się do końca, bo mamy gdzieś mniej więcej na tym poziomie poziom max, więc warto o tym pamiętać. Ja nic tutaj nie pomyliłem. I warto o tych zbiornikach powiedzieć tyle, że one są po pierwsze bardzo łatwo wymienialne, a po drugie ten cały system jest zbudowany tak, że kiedy sprzątamy podłogę na mokro, to tak naprawdę korzystamy zawsze z czystej wody. I wygląda to tak, że w tym pojemniku mamy wodę z detergentem, który jest dodany do zestawu, później oczywiście można go dokupić. Ona jest wypuszczana i następnie jest przez te szczotki zasysana i jako już brudna woda trafia tutaj, więc nie mamy tutaj tego problemu, który jest w zdecydowanej większości sprzętów mopujących, że tak naprawdę rozcieramy po prostu brudną wodę po podłodze.
Tutaj myjemy podłogę zawsze czystą wodą. Mamy też oczywiście dwa tryby. Mamy taki standardowy oraz bardziej intensywny, od którego zależy, jak dużo wody będzie właśnie Philips AquaTrio wypuszczał. Wiadomo, że ten bardziej intensywny jest potrzebny na mocniejsze zabrudzenia. I te tryby standardowy oraz intensywny są dostępne nie tylko podczas mycia na mokro, ale także odkurzania na sucho, bo to po prostu zależy od silnika, który znajduje się tutaj. Jeżeli chodzi o te tryby, to jeżeli chodzi o tryb standardowy, to wtedy ten odkurzacz jest niezwykle, ale to niezwykle cichy, ale naprawdę daje radę, jeżeli chodzi o moc. Jeżeli chodzi o tryb intensywny, no to wiadomo, że wtedy moc jest większa, ale także hałas robi się też większy. Więc przez zdecydowaną większość czasu używałem tego odkurzacza w trybie standardowym. No jeżeli chodzi o czas pracy, to także jest naprawdę nieźle, bo na przykład wczoraj miałem okazję korzystać z tego odkurzacza podczas sprzątania samochodu. To trwało jakieś 2 godziny, załóżmy przez 3/4 tego czasu ten odkurzacz był używany, głównie w trybie standardowym, ale parę razy trzeba było odpalić ten tryb intensywny. No i właśnie po takim czasie sprzątania poziom naładowania akumulatora spadł do 40%, więc można powiedzieć, że mieliśmy tutaj prawie połowę ogniw jeszcze do wykorzystania, czyli spokojnie jeszcze godzinę albo więcej można byłoby tego odkurzacza używać. I moim zdaniem jest to czas naprawdę niezły, bo miałem w swoim użyciu wiele różnych odkurzaczy bezprzewodowych i wiem, że w tym czasie potrzebowałbym naprawdę dwóch standardowych odkurzaczy, a tutaj wystarczył mi jeden i jeszcze miał spory zapas mocy. Ale oczywiście może się zdarzyć tak, że ktoś będzie cały czas korzystał z trybu intensywnego albo po prostu będzie potrzebował dłuższego czasu pracy. No i wtedy możemy skorzystać z wymiennego akumulatora. To jest o tyle istotne, że możemy dokupić drugi akumulator po to, żeby wydłużyć czas pracy tego sprzętu. No i ważne jest, że kiedy dokupicie taki drugi akumulator, no to nie musicie najpierw ładować jednego w odkurzaczu, a później wyjmować i drugiego, bo jak dokupicie dodatkowy akumulator, no to po prostu dostaniecie razem z nim ładowarkę, więc nawet jeżeli zakończycie sprzątanie i będziecie potrzebowali szybko do tego sprzątania wrócić i będziecie wiedzieli, że musicie mieć dwa akumulatory, to jeden naładujecie tutaj standardowo w odkurzaczu, a drugi w dedykowanej ładowarce, którą dostaniecie razem z drugim akumulatorem. Warto w jednym zdaniu opowiedzieć też o końcówkach, które mamy tutaj w zestawie. Tutaj mamy szczotkę do sprzątania na mokro, o której mówiliśmy najwięcej. Tutaj jest standardowa turboszczotka z diodami LED. Tutaj jest taka mniejsza turboszczotka, która też na pewno przyda się wielu użytkownikom. No i jeszcze końcówka do sięgania w trudno dostępne zakamarki. Tak naprawdę mamy wszystko, czego tu potrzeba. I to, co mi się w tych wszystkich końcówkach podoba, to fakt, że one są przemyślane, tak żeby dało się łatwo to wyczyścić. Nie mamy problemu z tym, żeby wyjąć nawet całkowicie tą turboszczotkę, umyć ją, jeżeli będzie trzeba, i z powrotem ją szybko włożyć. Tak samo to działa w przypadku innych końcówek, no bo zobaczcie sami, możemy bez problemu wyjąć, wyczyścić to, a następnie schować. Tak samo wygląda to tutaj. Warto pochwalić także bardzo czytelny ekran LCD, który stanowi takie centrum dowodzenia tym odkurzaczem. Myślę, że nikt nie będzie miał problemu z jego czytaniem. Ważne jest też, że niezależnie czy sprzątamy na sucho, czy na mokro, zarówno w tej, jak też w drugiej części odkurzacza mamy odpowiednie pojemniki, które można bardzo łatwo wyjąć i pozbyć się z nich nieczystości. Opróżnianie ich, zarówno tego suchego, jak też tych pojemników na wodę, nie jest w ogóle żadnym problemem. Poradzi sobie z tym nawet dziecko. I to chyba już wszystko, co mieliśmy do powiedzenia dzisiaj o Philips AquaTrio. Co tu dużo mówić, naprawdę wysokiej klasy odkurzacz. To, co mi się w nim podoba, to fakt, że w standardowym trybie jest bardzo cichy. W trybie, wiadomo, bardziej intensywnym oferuje znacznie większą moc, ale bardzo lubię też ten wymienny akumulator, bo dzięki temu mamy pewność, że to jest sprzęt na lata. Ja wiem, że teraz najbardziej Was interesuje, a ile ten odkurzacz kosztuje? I ja Wam mówię, a nie wiem, bo polska cena w tym momencie jeszcze nie jest podana. Wiem, że za naszą zachodnią granicą taki sprzęt kosztuje 900 euro, więc zdecydowanie mamy do czynienia ze sprzętem z wyższej półki, ale moim zdaniem, jeżeli ktoś szuka właśnie takiego urządzenia, jeżeli ktoś dysponuje większym budżetem, to powinien być z niego zadowolony, bo z naszych testów wyszło, że to po prostu bardzo dobry odkurzacz bezprzewodowy pod każdym względem. No i tak naprawdę trudno znaleźć w nim jakieś większe wady.